W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora rozpoczynamy już ostatnie przygotowania do update'u, no bo jak wiecie, update jest już dzisiaj. Opowiem wam o tym, co warto kupić, bo w tym update'cie jest kilka rzeczy, które prawdopodobnie będzie warto kupić. Musimy jeszcze trochę zarobić przed tym update'em, fajnie było, chociaż powiem wam, że dzisiaj mam inny plan na wydawanie. Chciałbym zrobić dzisiaj giga opening tych giftów, bo powiem wam, że tutaj Huge Pet jest dużo droższy niż ten z tych Evil, Good i tak dalej. I tutaj moglibyśmy zarobić za te huge więcej. Widziałem ludziom z dwóch tysięcy, nawet po dwa jakby te huge leciało, więc może my też będziemy mieć farta i może nam też wyleci, chociaż powiem wam, że ja sam mam tych giftów turbo, turbo, turbo mało i zaraz wam powiem dlaczego. Jakby Preston źle to zrobił niestety, prawdopodobnie w skrypcie coś popsuli, nie tak to działało jak trzeba, ale dosłownie jest tak, zaraz wam to zresztą pokażę i sami zobaczycie. Dosłownie jest tak, że za każdym razem dobrzy przegrywają. Zobaczcie na przykład teraz. Źli wygrywają o jakieś sześćdziesiąt bilionów punktów i za każdym razem tak jest. A ja mam dwa konta w dobrych i cały czas dostaję po jednym gifcie, czyli w ciągu dwudziestu czterech godzin farmię tylko dwadzieścia cztery gifty, a ci co są po złej stronie w ciągu dwudziestu czterech godzin farmią siedemdziesiąt dwa gifta, więc no trzy razy tyle. Nie wiem, zepsuł to Preston, muszą to naprawić. I też w sumie jeżeli tutaj chodzi o to, to tutaj taka informacja, że deweloper się wypowiedział właśnie. No nie napisał nic tam, ale napisał coś takiego, że zobaczysz, do kogoś tam odpisał. A więc prawdopodobnie coś z tym zmienią, nie wiem w jaki sposób oni to zrobią. Teraz mam nadzieję, że zepsują to tak, że dobrze cały czas będą wygrywać, żeby się wyrównało, bo cały tydzień dobrze przegrywali. To teraz cały tydzień dobrze powinni wygrywać właśnie, żeby się wyrównało. I też jeszcze z takich lików, no, które mogą nie mieć jakiegoś większego znaczenia, to tutaj zobaczcie na przykład, deweloper napisał, że teraz w klanach będzie można zmienić lidera. I coś tam jeszcze było znajomych, ale nie pamiętam co tam było, jakby na screenie to widzicie. Ale dobra, na początku zróbmy jedną rzecz. Na początku pójdźmy sobie tutaj, zobaczmy ile dzisiaj mi się udało uzbierać piór, jakby cały czas farmiłem. No tak znowu dwieście piętnaście. Zobaczymy, czy na drugim koncie znowu połowa mniej będzie. Nie wiem co zrobiłem, że wcześniej była połowa mniej, coś popsułem na drugim koncie, ale zobaczymy ile teraz będzie właśnie. Tylko zanim to wszystko sobie zrobimy, zanim pójdziemy na Trade Plaza, to jeszcze kolejna standardowa rzecz, Daycare. I dzisiaj już wrzuciłem ultramocny team dwóch tych najlepszych petów, a więc dzisiaj musi się jeszcze lepiej posypać niż wczoraj. trzysta osiemdziesiąt trzy, no troszeczkę lepiej się posypało, bo we wczorajszym filmie było chyba trzysta trzydzieści dwa, a więc no cały czas do przodu idziemy. I dzisiaj chyba jeszcze mocniejszy team wrzucimy. Dzisiaj trzydzieści dziewięć, znaczy w sumie to trzydzieści osiem takich wrzucimy, no i do tego trochę tych. No dzisiaj już turbo mocny jest, tylko no jak będzie update, to i tak te pety będą już nic nie warte. Pójdźmy sobie w sumie na Trade Plazę i na Trade Plazie zajmiemy się całą resztą, jeżeli chodzi o liki, bo jeszcze trochę jest lików i ciekawych rzeczy. Tutaj mamy jakąś taką Trade Plazę, nie wiem czy w sumie jest dobra, czy nie. No trochę tu jest ludzi, dobra, możemy sobie tutaj w sumie wystawić, tylko kurczę, budkę zmieniłem. Czemu ja budkę zmieniłem? Chyba tutaj tą piękną, która już jest warta sześćdziesiąt cztery miliona, więc cały czas ta budka z ceną idzie. Tutaj mamy takie gifty, tak jak mówię, dzisiaj chcę zrobić na pewno giga opening tych e, dobro-zło giftów, tylko tutaj na tej Trade Plazie kompletnie nic nie widzę. Chociaż czy ta Trade Plaza jest dobra? Tutaj są z dwie, trzy osoby, nie, dobra, musimy zmienić tą Trade Plazę. Dobra, ta bardziej żywa, ta bardziej żywa, tu jest dużo więcej ludzi, tylko tutaj slota nie mamy na pierwszym rzędzie. A nie, dobra, tu jest. Dobra, trzeba powystawiać znowu. Ile ten shiny jest warte dzisiaj? sześćset dziewięćdziesiąt jeden, no to dzisiaj próbujemy go sprzedać za pięćset pięćdziesiąt milionów. Tak jak mówię, on raczej stanieje, A jak nie, no to trochę nad tym stracę. Tego za, nie wiem, sto sześćdziesiąt pięć milionów. Chcę to po-, tanie powystawiać, żeby po prostu cokolwiek zarobić. Dobra, wystawiłem na razie kilka huge'y. Tu w ogóle jajka mamy tylko, no trochę powyżej rapu. Dobra, jedno tak sobie możemy kupić powyżej rapu i sobie kliknąć, ale przechodząc też do mocniejszych lików, to pierwsza rzecz, zobaczcie tutaj skrzynkę. Dostaniemy taką skrzynkę, dobro zło skrzynkę i ogólnie jest szansa, że to będzie Big Chest, bo nie mamy kompletnie żadnego liku na temat klucza, niczego do otwierania, więc no jest szansa, że to będzie właśnie Big Chest, a jeżeli to będzie Big Chest, to po raz kolejny w górę pójdą takie enchanty jak Corruption. Już mocno w górę idzie, sto dwadzieścia pięć milionów chodzi. Chodził dzisiaj rano chyba osiemdziesiąt trzy. No i do tego oczywiście też pójdzie w górę Chest Breaker. Na razie jest warte dwadzieścia trzy, tak pewnie do trzydziestu pięciu pójdzie, jeżeli dodadzą tą skrzynkę i to właśnie będzie Big Chest. Dobra, jakby niech to sobie na pewno chwilę tu postoi. W tym czasie możemy na tej trade plazie poszukać jakichś giftów dobro zło. No tak jak mówię, dzisiaj chciałbym z dwa tysiące ich otworzyć. W ogóle ile te gifty dobro zło są warte? Ile będziemy musieli wydać na dwa tysiące takich giftów? dziewięćdziesiąt osiem tysięcy tylko są warte, czyli na dwa tysiące będziemy musieli wydać jakieś dwieście milionów gemów. No dobra, oby udało się za tyle kupić, ale dobra, kliknijmy sobie na razie to jedno jajko. Na razie bez huge peta, już chyba otworzyłem z piętnaście dwadzieścia tych jajek, no i dalej bez huge peta. Do huge jajka raczej jeszcze nam trochę brakuje, mi się wydaje. No nie, no dobra, dużo, bardzo dużo nam brakuje do, do tego huge jajka. Dobra, chwilę niech to sobie postoi, ja przerzucę sobie w tym czasie z drugiego konta rzeczy. Jeszcze do sprzedania i zobaczymy, co dalej będziemy robić. Dobra, poprzerzucałem sobie trochę rzeczy z drugiego konta. Dzisiaj bieda, powiem wam, że jeżeli chodzi o to wszystko na drugim koncie mamy tylko sto sześćdziesiąt jeden tych, tych to w ogóle dwadzieścia jeden tylko mamy, no bo tak jak mówię, dosłownie za każdym razem dobrze przegrywają. No i tu jeszcze mamy to, no i też przy okazji mamy coś takiego. Tutaj ktoś mi buty wysłał, dziękuję za buty. Tutaj coś takiego, jeszcze mamy takie peciki. Tutaj ktoś się pyta, czy ekskluzywa dam, nic nie rozdaję niestety. Tutaj ktoś mówi, żeby nagrać odcinek z gry Zoba. Nie wiem, co to jest Zoba, ale zobaczymy. Tutaj jeszcze mamy dynamity i tutaj oczywiście też pozdrawiam. Tutaj od czego zacząłem historię wy, ale zahashtagowała, więc nie wiem, o co chodzi, ale dziękuję za gift oczywiście. No i tutaj chyba kogoś niedługo będzie stać na pierwszego huge'a, więc mam nadzieję, że ci się uda kupić tu do masterki. W sumie ja mam tych petów giga dużo. Ja dosłownie od tygodnia dwadzieścia cztery na siedem otwieram. I tutaj oczywiście pozdrawiam jeszcze Ziemnioka. Tutaj siema, tutaj ktoś pyta, czy dam jeden milion gemów, jakby nie kupuję nic przez Maybloxa, nie wysyłajcie tak. Tutaj zahashtagowało niestety, ale dziękuję za milion, tutaj pozdrawiam oczywiście. Memka, tutaj jeszcze coś takiego, jakby do znajomych nie dodaję, tutaj jeszcze kolejne gifty, no tych giftów dużo potrzebujemy, tutaj oczywiście pozdro. Tutaj do klanu już niestety nie dodajemy i tutaj Szmitek kończy z Pet Simulatorem i mi wysłał takiego huge'a, więc dziękuję. I tutaj jeszcze znowu Szmitek kolejnego huge'a mi wysłał, tutaj jeszcze kolejnego huge'a mi wysłał, tutaj kolejnego huge'a wysłał, kolejnego huge'a wysłał, kolejnego huge'a wysłał, kolejnego. Powiem wam, że dużo tych huge'y wysłał Szmitek, ale oczywiście dziękuję tutaj za te wszystkie huge w takim razie. No i dalej tutaj lecą te huge. No sporo tego wysłał. I jeszcze tutaj enchant za czterysta milionów. Tutaj jeszcze coś takiego za dwieście milionów enchant. Tu jeszcze też koniec i jeszcze magneta za sześćset pięćdziesiąt milionów. Ile on chodzi w ogóle? No nie, no to dziękuję w takim razie Szmitkowi, bo to chyba w ogóle mój największy donate w Pet Simulatorze, tak mi się wydaje. I tutaj jeszcze mi wysłał takiego skilla, który też jest giga drogi. No i tutaj huge będzie, zobaczymy. Tych hype giftów też w sumie sporo mam. Tutaj ktoś chce, żebyśmy to sprzedali, otworzyli albo sprzedali. Raczej sprzedałem, bo nie chcę mi się tego otwierać. Tutaj jest za liczbę dziesięć. Uj, takich dziesięć gifcików mamy. No to dziękuję w takim razie. Tutaj jeszcze... O, to nam się przyda. No opening. No właśnie takich rzeczy potrzebujemy. Tutaj na odcinku też otworzymy. Tutaj nie dodaję do znajomych niestety. Tutaj pozdrawiam, tutaj też pozdro. Tutaj tak samo, tutaj proszę, tutaj masz. A więc dziękuję, no i tu zahashtagowało. Dwie potki, ile one w ogóle już chodzą? dwa przecinek trzy miliona. Powiem wam, że bardzo mocno to podrożało. Ale w ogóle dziękuję Schmidtkowi jeszcze raz za taki gigantyczny donate. Bo tak jak mówię, to chyba był mój największy donate w nowym Pet Simulatorze. Z tego wszystkiego w sumie zapomniałem o tej całej masterce. Ile możemy jakby petów tych przerobić? Tak jak mówię, cały czas to otwieramy, więc dużo powinniśmy tego mieć. Chociaż czegoś dużo? pięćset tysięcy tylko tych petów mam. Czemu ja mam tak mało tych petów? Powinno mieć ich dużo więcej. Tych mam dużo więcej. Ciekawe, czy w ogóle z jeden level mi wbije tej masterki. Mamy siedemdziesiąty czwarty. Zobaczmy, czy cokolwiek nam wbije. Tutaj nic. No chyba najwięcej tych mamy. No i nawet jeden level masterki mi nie wbija. Nie wiem, powiem wam, że ta masterka jest źle zrobiona. Nie da się jej kompletnie wbić. I też w sumie teraz kolejny leak się pojawił na temat nowego update'u. Zobaczcie, tutaj od Prestona mamy leak właśnie. Dodał coś takiego i zrobią dokładnie to samo, co w tamtym roku, co wam mówiłem w ostatnim filmie, czyli po prostu będą limitowane huge pety w tym jajku, tam jest napisane u góry, że pozostałe huge, a więc prawdopodobnie będzie tak, że po prostu będzie na przykład, nie wiem, dwa tysiące huge do zdobycia, no i tam będzie takie właśnie jajko diamentowe. Tutaj jeszcze zobaczcie, są też nowe huge jakieś takie, takie trochę dobro zło huge, tylko trochę przekolorowane. No ale no dobra, przynajmniej tyle, że dodajmy jakiekolwiek nowe huge, bo mogliby w ogóle nie dodawać. Nie wiem, powiem wam, że dzisiaj biedna na tej trade plazie, nic nie chce mi schodzić. Ten huge nie chce schodzić, a jest giga tanio wystawiony. Coś się sprzedało, chyba jeden huge się sprzedał, ale nie wiem jaki. Jakiś taki tani się sprzedał huge pet. Tych powiem wam, że hype jajek to mam siedemdziesiąt dwa, nie myślałem, że aż tyle ich mam. Jakby no tak jak mówię, dzisiaj robimy giga opening dobro zło giftów. Tak z dwa tysiące przydałoby się ich otworzyć, mam nadzieję, że z dwóch tysięcy wyleci nam chociaż jeden huge pet. Tylko tutaj to sobie otwórzmy, zobaczymy, może tutaj nam wyleci na przykład Titanic. Szansa jest bardzo, bardzo, bardzo mała, ale kto wie. Wszystkie sobie na szybko kliknijmy i tyle i weźmy się może od razu za kupowanie jakichś innych rzeczy. Nawet nie sprawdzam, czy coś mi wyleciało, po prostu pod koniec to sobie sprawdzimy. Dobra, siedemdziesiąt jeden hype jajko otworzone. Zobaczmy, czy coś się tutaj nam sypło. Ludzie nie skaczą w koło mnie, to raczej Titanica nie trafiłem, ale zobaczmy, czy może jakieś huge trafiłem. No huge niestety też nie trafiłem. Dobra, bieda, jakby, tak jak mówię, na początku kupmy dużą ilość tych dobro-zło giftów. Zobaczymy, ile mi zajmie kupienie tego wszystkiego. Mam nadzieję, że znajdziemy jakiegoś mocnego farmera, który ma tego bardzo dużo. No na pierwszej tryplazie nie zapowiada się za mocno. sześć giftów, przynajmniej tyle, że po rapie to sobie to kupmy, ale no jak ja mam po sześć kupować, to ja dwa lata to będę kupować. Dobra, tutaj jajka po rapie. Akurat trzy sztuki to to też na pewno sobie kupmy. Raczej w tym tygodniu nowych ekskluzyw jajek nie dodadzą, bo tydzień temu było nowe. Oni teraz tak co dwa tygodnie zmieniają to jajko. Wcześniej było co trzy tygodnie, no ale jako że to Preston i wrócił do cotygodniowych update'ów, to musi też trochę więcej zarobić. Dobra, szukam dalej tych giftów, oby znalazł się jakiś farmer, który będzie miał ich z tysiąc. Dobra, tutaj pierwszy jakkolwiek większy stack. Troszeczkę drożej niż rap, ale jako że jest większa ilość, to kupimy to. No i <laughs> nawet nie kupiłem wszystkiego, bo drugie mi wykupili, drugi stack mi wykupili. Ale dobra, przynajmniej tyle, że ja ten większy kupiłem. Czyli ludzie to po-, nawet powyżej rapu już kupują, jak są większe staki.
Bo ten był za sto dwadzieścia i tak mi ktoś to wykupił. I tutaj powiem wam, że Turbo Farmera znalazłem znowu trochę drożej, ale tysiąc dwieście ma prawie tego, więc kupujemy to. Dobra, ile już mamy? Chcę otworzyć dwa tysiące tych giftów. Aktualnie mamy ich tysiąc siedemset czterdzieści trzy. Dobra, to tylko dwieście sześćdziesiąt musimy kupić i będziemy mieć dwa tysiące. No i oprócz tego jeszcze tak z dwa jajka by się przydało dokupić. Ale dobra, końcówka giftów. Poszło mi to szybciej niż myślałem, powiem wam. Dobra, powiem wam, że finalnie i tak to chwilę zajęło, ale mamy już dwa tysiące sześćdziesiąt dwa te gifty. No mam nadzieję, że wyleci mi ten huge pet dobro zło, bo on jest mega ładny i wydaje mi się, że akurat ten huge pet podrożeje z ceną. Tym bardziej, że no na tym screenie, którego wam wcześniej pokazywałem, będzie nowy dobro zło huge pet, a więc tego starego już może być ciężej zdobyć. Dobra, ale jeszcze potrzebujemy jajka, tylko no nie tego, bo to jak dobrze wiecie z poprzedniego filmu jest stare i przez przypadek to kupiłem. Tutaj mamy jedno trochę powyżej rapu, ale już mi się nie chce, powiem wam, kupować po rapie tego. I tutaj mamy drugie, no tutaj nawet poniżej rapu, o czterysta tysięcy. A więc dobra, git, mamy dwa jajka, mamy wszystko do giga openingu, a więc idziemy na normalny serwer i robimy speedrun tego openingu znowu. I zacznijmy sobie od małej rozgrzewki w formie atak jednego jajka. Gdzie to jajko poleciało? Dobra, tutaj jest to jajko. Chciałbym jednego huge peta. Nie chcę dużo, chcę po prostu jednego huge peta, no ale no dalej nie ma tego huge peta. Te huge są naprawdę ładne, a więc chciałbym jednego zdobyć. Tutaj Forever Pack nam się nie odświeżył. Nie wiem w sumie, czy kota, ty, czy tygrysa. Nie no, tygrysa bym wolał. Tygrys y, dużo, dużo lepszy. sto sześćdziesiąt osiem milionów jest wart. Mógłbym sobie oczywiście takiego kupić za równowartość czterech jajek, ale to nie to samo. Wtedy nie ma zabawy. Dobra, teraz bierzemy się za te good gifty. Albo dobra, na początku kliknijmy sobie te tutaj czterysta, bo jakby to też będę otwierać. Lepiej by było zostawiać te gifty sobie po prostu, bo może po evencie podrożeją, ale no nie wiem, powiem wam, musiałbym chyba z dwa miesiące to zostawić, żeby to podrożało, bo problem jest taki, że ludzie tyle tych giftów mają, że zanim to podrożeje, to minie dużo więcej czasu. Dobra, klikam czterysta, zobaczymy, czy wyleci nam kolejny huge pet. Jakby ogólnie ile teraz mamy tych huge petów eventowych? Mamy zero tych zwykłych, mamy tylko jednego shiny. Dobra, klikam wszystkie, zobaczymy, czy coś poleci. Dobra, wszystkie gifty dobre kliknięte i udało się wydropić huge'a, a więc git, z czterystu wydropiliśmy już jednego huge'a, a więc minimum jednego huge'a już mamy. Oczywiście możemy mieć jeszcze drugiego huge'a tutaj z czterech jajek. W sumie jedno sobie znowu tak możemy kliknąć. Może coś nam wyleci, może tu będzie drugi huge pet, no proszę cię, urośnij. No nie, no znowu nie urósł. Ale dobra, chyba golda mamy, a nie, zwykłe. Jeszcze ani jednego rainbowa nie trafiłem z tych ekskluzywów zwykłych. Dobra, ale teraz coś, co mi zajmie trochę dłużej. Na początku może kliknijmy sobie tak tysiąc tych dobro zło giftów. Zobaczymy, czy z tysiąca nam wyleci. Powiem wam, że dzisiaj mam farta. Z czterystu mi już jeden huge pet wyleciał. Oby teraz drugi się pokazał. Dobra, i tysiąc giftów za nami. Został nam jeszcze drugi tysiąc. Zobaczmy, czy wyleciał już nam jakiś huge pet. No nie, na razie nie. Dalej mamy tylko tego jednego. Dobra, otwieram drugi tysiąc tych jajek, znaczy giftów. I powiem wam, że w sumie to ja ślepy jestem. Nie zauważyłem, ale wydropiliśmy huge'a, tylko my go wydropiliśmy w wersji gold i on mi się zlał z innymi petami. Zobaczcie tutaj, wydropiliśmy takiego gold huge'a właśnie, a więc zwróciło nam się. Plus minus wydaliśmy dwieście milionów na to, jakby zobaczmy jeszcze, jak ten pet wygląda. Tutaj mamy tylko tego jednego pecika, no i on wygląda w taki sposób. No powiem wam, że raczej go sobie zostawię.
A więc opening powiem wam, że na zero jednak, plus minus. Ale dobra, teraz otwórzmy sobie trzy ekskluzyw jajka na koniec. Tutaj jeszcze poprosiłbym o drugiego huge peta. Dodajmy oczywiście każdemu laka, zobaczymy, czy coś ciekawego nam poleci z trzech jajek. No niestety, jak zwykle nic. Koniecznie sprawdźcie sobie ten film, który wam się wyświetla i oczywiście do następnego.